Hejka! To znowu my! I nasz kanał Naszym Tempem. Teraz jesteśmy już w Polsce, w Warszawie dokładnie. Od rana jeździmy po klientach, więc padam, bo o szóstej rano musiałam wstać. Zjadłam e,
O szóstej dwadzieścia, oszukuję.
o szóstej dwadzieścia.
szósta dwadzieścia.
Nie wiem, no
Ty o szóstej byś nie wstała.
była, była szóstka najpierw, więc szósta, tak?
Tak.
Nieważne, czy szósta, czy szósta pięćdziesiąt, szósta! Jesteśmy już pod siłownią w Warszawie, idziemy na trening, bo musimy zrobić trening.
Chcemy.
Powiem wam szczerze, że serio nawet chce mi się iść na trening.
Wow, ale będzie jazda, o stary.
Tak, chce mi się iść na trening, więc myślę, że to będzie fajny trening, pomimo tego, że nie mogę robić dołu.
Smutne.
No. No i co dalej? Dalej spotykamy się z moją koleżanką, więc po treningu jedziemy zjeść coś pysznego. Zabieram Kamilka na,
Na? Na co mnie zabierzesz? No mów, bo już nie mogę wytrzymać.
na carbonarkę.
O kurwa, człowieku.
No i to będzie, podobno jest jedna bardzo taka duża carbonara, że się za nią płaci, nie wiem jeszcze ile dokładnie, ale widziałam to na TikToku i też nasi znajomi o tym nam mówili.
Challenge dużej carbonary będzie?
Tak.
To weź dwie.
I to będzie challenge.
To weź dwie.
Dobra, lecimy na siłkę.
Idziemy na trening. Rozgrzałem się, robię sobie podciąganko, robię sobie pompki na poręczach, zrobię delikatnie biceps, triceps i pewnie ruszę nogi. Bo jutro mamy przerwę, a od niedzieli zaczynamy już tak ostro. dziesięć tygodni ostrych treningów w związku z tym, że siódmego października lecimy do Indonezji. Więc w związku z tym właśnie teraz się opierdalam, a w niedzielę zapierdalam już, już, już na maksa.
Tylko to my tu będziemy trzy godziny.
Leciutko.
Super seria, Kamil. Ty dobrze stoisz? Znaczy...
Zajebiście stoję. Dobrze stoisz?
Jak widzicie, siłownia nie jest zbyt duża. Tu jest strefa cardio. Tutaj się można rozgrzać albo porobić coś na pudłach, albo na przykład brzuch zrobić. Tu jest strefa wolnych ciężarów, gdzie my siedzimy najczęściej. Na siłowni jest też sauna, co jest mega fajne. Jakbyśmy mieli więcej czasu, to na pewno byśmy skorzystali, chociaż oddzielnie jest damska, oddzielnie męska, więc wiadomo, że fajnie by było, jakbym była sama, to wtedy no jakoś lepiej by mi się korzystało z tej sauny.
O, mało mi ryja nie rozjebało.
Kamilek kupuje bilet. Wow. Co to się stało?
No ja nie kup... Wiesz dlaczego? Ja powiem ci dlaczego. Bo ten samochód jest na mojego tatę. <laughs>
<laughs> Więc samochód zaparkowany i idziemy.
Jest na tatę, dlatego tata będzie krzyczał na mnie, ja nie mogę sobie na to pozwolić, bo mój stary ma pięćdziesiąt lat, zachowuje się jak siedemdziesiąt, czuje się jak osiemdziesiąt. Ja nie chcę, żeby szedł, bardzo go kocham, jest fajny, lubię go.
Jesteśmy na Placu Konstytucji trzy w Warszawie, w restauracji, znaczy przed restauracją Madonna. Jestem ciekawa tej restauracji, dużo poleca jak było. To są Kamila klimaty.
Tak, mi się to podoba, fajnie, lustra na suficie, nie?
<laughs>
Dobra, yy, w związku z tym, że nie ma carbonary, bo jest od szesnastej, weźmiemy sobie następujące podpunkty z menu. Mm.
Powiedz, że menu jest nieintuicyjne.
Menu jest nieintuicyjne.
<laughs> Ale dlaczego?
Dlatego, że jest nieintuicyjne, że nie jest dla mnie proste. Weźmiemy sobie po bulionie.
Pan, pan Kamil musiał do pani <laughs> podejść i zapytać, jak skorzystać z menu.
Pan. Weźmiemy sobie bulion, bo tej zupy... Ale nuta.
<laughs> Bo teraz są dania lunchowe od czternastej do szesnastej, tak?
Kurwa, je, właśnie tak.
Czy od której? Od dwunastej do szesnastej. Boże, co za mina. Od dwunastej do szesnastej jest e,
Menu lunchowe.
tak, trzydzieści pięć złotych i w cenie macie bulion i drugie danie. I drugie danie możecie sobie brać, wejść do góry.
Nie bulion, tylko y, macie zupę y, i drugie danie, ale że jest tylko do wyboru bulion, to Paulina powiedziała, że jest tylko bulion. No bo rzeczywiście jest tylko bulion.
A, dobra.
Bierzemy po bulionie, czyli dwa buliony. Weźmiemy do tego sobie y, papardelle z borowikami i kurczakiem, weźmiemy schabowego i weźmiemy jeszcze kurcze pierś grillowane z borowikami, bo lubimy grzyby.
Trzy?
No trzy.
Po co trzy?
No bo się nie najemy, jak zwykle. I do tego...
No bez ale jeszcze potem z Ritą idziemy.
No to ja wiem, że z Julitą idziemy, ale za trzy cztery godziny. No daj zjeść trzy dania jak człowiek i dopiero potem zjemy.
Ludzie chcą obejrzeć bardzo dużo jedzenia.
No to będzie tutaj bardzo dużo i tam będzie bardzo dużo. Jeszcze w nocy będzie bardzo dużo. Dodatkowo weźmiemy sobie yy, hibiskus i marakuja, jeżeli chodzi o lemoniadę. I jedno tiramisu na pół, żeby liznąć, tak nie? Ej, gdzie mój kapelusz?
Nie ma. Je, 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 je. Je, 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 je.
Fajnie.
A miałam ochotę na tą carbonarę, powiem wam szczerze, bo podobno tutaj carbonarę robią przy stoliku. Więc tak, że pan przychodzi, robi przy tobie.
Doprawdy? A to ja mogę sobie sam przynieść na przykład makaron z serii, sam sobie też zrobić?
Tak. Właśnie o to chodzi.
To jedę do Żabki. Zupa. Ja nie jem zup w ogóle. Nie wiem, co mam się potem spodziewać. Ogólnie rzecz biorąc, ten smak kojarzy mi się z kacem. To rosół.
No to prawda.
Będziemy to jeść?
No zjeść, coś tam zjemy na pewno. Tu jest jakaś zupka wege.
Dobra, ja się poddaję, bo dla mnie zupa to jest bez sensu. Ja w ogóle nie czuję powi- nie czuję powinności jedzenia zupy.
Kamil czeka na drugie danie.
Od zupy się nie rośnie. Uwaga, tu jest już lepiej.
Ła, spaghetti w płynie. Niewiarygodne.
Ale dobra?
Zaprawdę powiadam. To jest...
Taka zupa od babci, czy nie?
Yy, wiesz, to ciężko mi powiedzieć, bardziej jak makaron od babci.
Okej.
To smakuje jak pierdolone spaghetti.
Może to carbonara? <laughs> Tylko z sosem pomidorowym.
Eee.
<laughs>
Fajnie. Gorące tak jak piekło. Tylko tyle?
Proszę, mizeria.
Oj.
My oczywiście cztery dania.
Żartuję. Jak cztery?
Cztery dania dla dwóch osób. <laughs> No jak są?
Trzy. To mizeria.
A, dobra.
<laughs> No, schabowy z ziemniakami. Kurczak z ziemniakami. Gnocchi z kandyzowanym jamnikiem.
Ładnie wygląda.
Mmm.
A Jula ma ravioli wege. Z czym to jest?
Chyba z dynią.
Nie mój smak.
Nie twój smak?
Zjem, zjem, ale ja chyba wolę burgera.
Ja wiem, że ty wolisz takie burgerki, żeberka i inne rzeczy.
Świńskie żarcie, nie? Dobra. Patrzymy dalej. Słuchajcie, ja bardzo mocno wierzę w to, że ten schabowy zgwałci mi kubki smakowe. Spójrzmy, jak to smakuje. Zobaczmy tego wariata. Nie jest cienki, nie jest cienias, nie jest.
Wygląda ładnie.
Pachnie rybą.
Na rybie smażony. Dawaj kolejne.
Dobra, z cytryną chyba.
Co to jest?
Kurczak, kurczak, miesiana i borowik. Borowikowy sos coś dla mnie, ja uwielbiam. Wow.
Pycha?
Przypomina mi się w takich momentach, jak kiedyś jak jechałem z mamą i tatą na działkę i moja mama na piecu takim żeliwnym robiła nam obiad i grzyby te, co zebraliśmy wcześniej, oczywiście płacz był już, bo nienawidzę zbierać grzybów, te grzyby mama podsmażała, dawała śmietanę trzydziestkę, dawała na ziemniaczki i do tego robiła nam pierś z kurczaka taką ociekającą olejem, kocham to. Widzowie, ale ognista sprawa tutaj jest, zaraz nam Paulinka spłonie, mój na szczęście się nie pali, mój jest elegancki, o.
To jest. Co to jest, Kamil?
Creme brulee. Dawaj.
Dawaj, próbuj.
Ale nie, ja się
Nie
Nie, to musisz
boję.
no, musisz ten, ten ogień musisz zjeść, Paulina.
chłodnąć.
Nie opatrz się.
Oh yeah.
O, twardy.
Ale crusty.
Sernik jakiś.
Dawaj. Nie poparzyłaś się?
Tylko to jest ciepłe.
No tak.
Jak
Dobre.
Dobre?
smakuje?
Dobre, ale to nie mój smak.
Nie twój smak? To próbuj tego.
To już fajniejsza, to już fajniejsza konsystencja.
Tira... Tiramisu.
No dobre, takie... Oj.
Budyniowe.
No. Daj mi spróbować.
Nie mój smak w ogóle, ale opierdolę całe.
Nie, ale w ogóle to nie mój smak. A twoje smaki? Też nie.
Mało, mało cukru, nie? Fajne. Na początku trochę...
Dla niego wszystko jest fajne. On naprawdę, on z każdym jedzeniem tak mówi.
Ja... Słuchajcie, tutaj jest ryba, widzicie? To jest podane y, na talerzyku w kształcie ryby. I na początku w ogóle zobaczyłem tą rybkę.
Bo oni zabrali Miltonowi z buzi. No pokaż, nie ma Milton ryby teraz.
To Milton nie ma ryby, zobacz. Zobacz. Ryba jest tutaj. I słuchajcie, na początku zobaczyłem tą rybę i wyobraziłem sobie smak ryby i poczułem go nawet na chwilę, ale za sekundę ten budyń elegancko rozjechał mi się w buzi i poczułem... My to kurwa nie wiem, co poczułem.
Nie, dla mnie to w ogóle nie. Nie podchodzi mi to jedzenie.
Mm. Fajna właśnie skorupka, fajnie, bo nadaje charakteru, że coś jest takie chrupiące. Ja lubię, jak coś jest chrupiące na wierzchu i miękkie w środku. Doskonale, dokładnie tak jak ja. Czyli chrupiący na wierzchu, twardy, a w środku miękki. Na przykład leci film romantyczny albo o kotkach małych, albo myślę o schronisku, ja od razu płaczę, więc idealny deser, idealny.
Kochani, oczywiście tutaj też nie może zabraknąć room touru, więc zaczynamy. To jest nasza klitka. Już jest trochę brudno, bo przyszliśmy i dopiero jak się przespaliśmy, to wam nagrywam. Tutaj sypialnia. <laughs> Kamil tu leży. <laughs> Chowa się, żebym mogła wam nagrać filmik. Widok, na co mamy widok? A nic takiego. O. Widzimy budynek. Ale jest spoko, powiem wam. Pokój kosztował pięćset pięćdziesiąt złotych za, za noc ze śniadaniami, więc jutro będzie test śniadania.
Ile?
Cześć kochani, my już wyszliśmy na miasto, czekamy właśnie na naszą Julitkę, która mieszka w Warszawie i umówiliśmy się w centrum Warszawy, bo idziemy coś zjeść. O, idzie. Patrzcie, tutaj jest.
O, a ja dzwonię do was, siemaneczko, kochani,
O, rzeczywiście.
To nasza Julitka.
Julita.
Idziemy coś zjeść. Gdzie idziemy zjeść?
Idziemy zjeść ym, coś dobrego do włoskiej restauracji, którą ja y, wymyśliłam.
W ogóle nie było oceniane.
Zobaczcie, jak pięknie. Przepięknie jest dzisiaj. A chciałam iść na rooftop, a Julita mówi, nie, nie będzie ładnie dzisiaj, nie będzie, więc pewnie jutro pójdziemy. A to jest ta restauracja. Wygląda ogólnie bardzo ładnie. Taka elegancka trochę ta restauracja, co nie?
Pachnie truflami.
Tak.
Pachnie tru, truflami i złotem, yy, jadalnym złotem. A, zaraz mnie popierdoli. Czuję, jak mi zasysa kieszeń, Paulina.
Wybieramy sobie jakieś pyszności.
Jezu Chryste, znowu? Człowieku, ja ważę osiemdziesiąt siedem kilogramów, ja ważę sześć kilogramów więcej niż cztery tygodnie temu przez tego YouTube'a. sześć kilo więcej, zresztą ja wyglądam. Jestem gruby już.
Czyli to wszystko wina e, YouTube'a?
Tak, zjadłem yy, troszeczkę w Madonnie.
Troszeczkę.
Troszeczkę, zresztą widzieliście, co jadłem przed chwilą. Yy, ja w tym momencie mi się jeszcze odbija schabowym tym z Madonny, naprawdę. A zjadłem dwa kiwi, wypiłem herbatę, wziąłem maślan sodu i pół kawy, jeszcze spałem czterdzieści minut.
I pół kawy.
Dalej tu czu...
Jakie czterdzieści godziny spałeś?
Godzinę spałem?
Tak.
No, więc ja nie wiem, jak my to zrobimy, ale dobra, zamówmy trzy pizze, zobaczymy, co się stanie.
Czy jest naprawdę pikantna, powiedzcie mi?
Mm-mm.
Nie?
Nie jest aż tak bardzo.
Bo dla Kamila nigdy nie jest, a dla mnie zawsze bardzo, jak jest coś pikantnego.
Dla mnie też nigdy.
Aha, no to czyli będzie dla mnie pewnie pikantne.
No.
A jeszcze dodatkowo przyszły nam pyszne aperolki.
Miało nie być alkoholu na YouTubie. Mieliśmy nie nagrywać alkoholu na YouTubie.
A to bezalkoholowe.
A, dobra.
Są bezalkoholowe. Kochani, jest pierwszego sierpnia. Sierpień to jest miesiąc trzeźwości. A my pijemy bezalkoholowe aperoli, aperolki,
Naprawdę?
Skąd ty to wziąłeś?
tak.
Wymyśliłaś to teraz?
Nie, no, nie, naprawdę tak jest.
Dzień dobry.
Kochani, ja jak ojciec.
Ale seksowna bibliotekarka, Jezu.
Ja się wcale nie dziwię, jestem z tobą już osiem lat.
I jem ostrą salami.
O oh yeah, właśnie tak. Ja też z tym.
Ojciec je na końcu, oczywiście wszyscy już zjedli, a ja na końcu próbuję. No, dla mnie jest pikantna bardzo.
Dla mnie w ogóle.
O, dla mnie też.
Więc osoby, które są wyczulone na to, to od razu poczujecie.
No bo to rzeczywiście to jest pizza z salami i z chili.
My właśnie wstaliśmy. Jest po dziesiątej. Szybko się ogarnęliśmy i idziemy na śniadanie, bo jest do jedenastej tylko.
Ja już chyba wiem, co znaczy ten wygodny materac. Powiem wam, że tak w niego wsiąkłem, że jak tak się położyłem, to mnie tak otulił i ta poduszka mi tak się zakręciła na głowie. Tutaj druga, Paulina tutaj jest jeszcze z jednej strony. Ja byłem taki zrównany z poziomem materaca. Ja się wyspałem niesamowicie. Nie wiem, że nie widać po mnie, nie słychać, ale wyspałem się niesamowicie.
To prawda, ja to samo. Cudownie się spało. Dlatego lubię jeździć do hoteli takich, bo zawsze mają super materace. Na szczęście był szwedzki stół, nie tak jak wcześniej, że sobie jedno danie możesz wybrać.
Dobre.
Dobra, smaczne?
Jakieś...
Lepsze niż na Cyprze?
No tak. Jak, jak kiedyś powiedziałem, jak mleczna pizza to jest tragedia na Cyprze. E, czy kiedyś powiedziałem, że coś jest niedobre?
W sumie racja. To możesz się... A czego żadnego warzywka nie zjadłeś? Specjalnie wzięłam. I serek wiejski?
Ma, mają mało kalorii.
Warzywka?
Nie opłaca mi się ich jeść.
Buź mu leci. My już ogarnięci. Ja założyłam taką różową spódniczkę. Kamil pomagał mi ją prasować. Mój kochany. I jedziemy już na dół. I idziemy. Dzisiaj jest ładna pogoda. Mam nadzieję, że jest ciepło. Ty w ogóle bez kitu teraz ogarnąłem, jak ty się ubrałeś w ogóle.
Elegancko się ubrałem.
Jest tak ciepło?
Wziąłem kapelusza, okularków i Gerwazego.
No cóż.
A jak zdechnie z głodu Gerwazy?
On już zdycha, bo już nie interesujesz się nim od dwóch tygodni.
Bo nie kręcę kontentu, bo mi się nie chce. Teraz będziemy mieli kontent typowo podróżniczy. Paula będzie opowiadała o wszystkim, historia, co robimy, gdzie, za ile, po co, dlaczego, bilety, zniżki studenckie, a ja będę tak... Będę tylko po prostu takim figurantem. Będę prowadził pojazd i będę czasem ją nagrywał. I nagle za rok czasu, nie, i nagle na Bali się odpalę. Bek, siemano wariaty, cześć, kurwa, sawadika. I człowieku będzie...
Zajebiste to jest.
I jest godzina dwunasta dwadzieścia. Śniadanie jedliśmy godzinę dwadzieścia temu.
I przeszedli, przyszliśmy od hotelu może z pięćset metrów.
czterysta. I zastanawiam się, czy ten dubajski pączek nie będzie świetnym pomysłem. Ja zapytam panią. Pani, ja śniadanie jadłem godzinę temu i nie wiem, czy ten pączek to jest dobry pomysł, jak pani myśli. To pani da jednego. Patrz teraz.
Kibel. Kibel chuj. Cytrynowy. Nienawidzę kurwa takiego ciasta w pączkach. Zwykły kurwa pączek za piętnaście złotych z chujowej jakości czekoladą. I ma na górze takie coś, to jest dubajskie.
Zwykłą czekoladą czy co?
No da. Tu, tu orzechowa, a tu krem duo z Biedronki.
Zwykła czekolada? A my idziemy właśnie do Muzeum P R L. Mamy jakieś dwa kilometry do niego, więc stwierdziliśmy, że się przejdziemy. I powiem wam szczerze, że ja już żałuję, że tak ubrałam, bo jest mi tak gorąco, że w samochodzie zostawiłam marynarkę, bo stwierdziłam, że już przesada. A ja marynarkę się zastanawiałam w ogóle, czy spodnik długi nie założyć. Idziemy, zwiedzamy, pokażemy wam. Ja jestem mega ciekawa tego muzeum. Dużo znajomych było już w tym muzeum i polecało, że bardzo fajne miejsce, więc idziemy oglądać. Kochani, jesteśmy już pod Muzeum Życia w P R L, więc wchodzimy.
Hurra! Siemano. To nie jest tak, że tylko chodzimy, żremy i trenujemy. Wcale nie. Czasem też chodzimy po muzeach. Dla bezpieczeństwa pani dała mi kartki, żebym nie zjadł całego muzeum, więc mam wydzielone. Natomiast czasem chodzimy też po muzeach. Czasem też chcemy zrobić coś innego niż tylko żarcie i podróżowanie, więc zapraszamy. Bagażnik jak w Porsche. Pamiętam, mój dziadek kiedyś miał takiego i podarował go mojemu ojcu. I mój ojciec go po dwóch czy trzech miesiącach wydachował na polu. Wtedy, w tych czasach, nie? Pierwszy samochód mojego ojca i to w ogóle dziadek dał mojemu ojcu to, ale to nie był ojciec mojego ojca, tylko teścio. Teścio, chodź, przymierzę się. Ja wiem tylko jedno. W związku z tym, że zaczynamy kolekcję tych samochodów yy, klasycznych, to wiem, że jak w niego wsiądę, będziesz mi kazała mi go zaraz kupić, ale, ale wsiądę, na moje ryzyko.
Ja muszę mieć takiego.
Zimny łokieć. Jak wyglądam?
Zajebiście. Czajcie to, że jeszcze jak byłam mała, to babcia miała takie same łóżko. No zobaczcie to. Na pewno to kojarzycie z dzieciństwa, takie rzeczy. Niesamowite jest coś takiego zobaczyć znowu. Moja babcia dalej ma takie zdjęcie ze ślubu z dziadkiem.
Idę do pracy, bo ja będę pracował. Mogę iść teraz, wziąć swoje kartki i iść kupić sobie sto pięćdziesiąt gram mięsa. Proszę bardzo.
Średnia pensja to była tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych, a malucha można było kupić za osiemdziesiąt dwie takie pensje.
Nieźle. Syrenę. Za osiemdziesiąt dwa, a malucha chyba za pięćdziesiąt tam pisało.
pięćdziesiąt dwie. No coś takiego, no.
pięćdziesiąt dwa. No ale to wraz, jak ja biorę pod uwagę, że kupiłem sobie jakieś B M W siedem za dwie pensje, a oni na malucha pracowali pięćdziesiąt pensji. Nieźle, co?
A jeszcze władza utrudniała przy zakupie samochodu. Musieli udowodnić, jakieś zaświadczenie musieli mieć, że ten samochód jest im niezbędny do pracy służbowej.
Nieźle.
Zaledwie kilka tygodni upłynęło od lipcowego święta, kiedy Warszawa ujrzała pierwszy fragment N D M-u.
Halo? Dobra. Dwa kilo mąki i, i kilogram pierogów. I te, te dwa wagony złota po prawej stronie stacji. Dobra, na razie. Ja jestem zwykłym facetem. Widzę tunel, robię redukcję i robię tak.
No weź, no. Inaczej się nie da. Uwaga. Dynamic mode.
Tutaj co chwilę są tunele.
Uwielbiam to. O! Fajnie, nie? W ogóle fajny ten twój samochód, Paulina, jest bardzo go lubię.
Super jest.
To jest pierwsze twoje auto, którym ja jeżdżę z taką przyjemnością, że mam ochotę w to wsiąść.
Mówiłeś, że wszystkimi lubisz jeździć moimi samochodami.
No ale tym lubię najbardziej, bo tamte nie, z tamtych nie cierp...
Najbardziej lubiłeś Corsą jeździć, ja myślę.
Ta, Corso wiadomo, jeden trzy w dieslu, ale w związku z tym, że twoje auto ma pięćset dwadzieścia koni, siedemset niutonometrów i że wali bomby, i że ma szybką skrzynię i trzyma się drogi jak przyklejone, bo w zakręcie jestem w stanie zrobić jeden przecinek siedem G, to jest dużo, jak na auto zwykłe. Yy, to dlatego najbardziej lubię nim jeździć z tych wszystkich, które miałaś, nie?
No ja wiem, ale ja myślę i tak, że Corsą chyba najbardziej, bo tyle nią jeździłeś.
No, bo ona trzy i pół litra paliła. Ropy. A to pali... Weź pokaż. Yy, o tutaj. Czekaj, jeszcze musimy tutaj sobie komputerek włączyć. czternaście i sześć masz teraz, a długookresowa z sześciu tysięcy kilometrów siedemnaście i cztery. To nie ma tragedii też w sumie, nie? Nie jest to jakieś bardzo duże spalanie jak na to, co to auto daje.
No nie, no to jak jeździsz, to na pewno nie.
Chodź pokażemy im dźwięk. O to chodzi jak Baby V, V osiem, nie? Bo to jest pięć cylindrów w rzędzie.
My właśnie zmierzamy do pałacu w Wilanowie. Jestem mega ciekawa tego miejsca. Zawsze chciałam tutaj przyjechać i zawsze jeździliśmy do Łazienek Królewskich.
A ja jestem bardzo ciekawy, kiedy w końcu zjemy, bo jest czternasta czterdzieści, a ja ostatnio jadłem tego pączka i to było już ponad dwie godziny temu. Potem mdlewam.
Ale przed chwilą jak mówiłam, żebyśmy pojechali gdzieś zjeść, to twierdził, że nie będziemy nic jeść dzisiaj. Ale okej.
Kłamie, kłamie.
Teraz musisz wytrzymać, bo ja muszę tu zwiedzić wszystko, zrobić zdjęcia.
Ile? Ile?
Godzina to minimum.
Ja myślałem, że powiesz, że pięć? Godzina to bez problemu.
Więc godzinkę tutaj na pewno coś porobimy.
Podszedłem pod kasę biletową i kasa biletowa się zepsuła i, i wchodzimy bez biletu.
Przy samym wejściu już do, e, tutaj do łazi-, Łazienek. Co ja gadam? Pod samym wejściem tutaj nie wiem jak to nazwać. Do parku przed parkiem w pałacu.
Właśnie o to chodzi w tym kanale, że my jesteśmy naturalni, jesteśmy sobą, nie zmyślamy, nie udajemy, nie kombinujemy. Jak czegoś nie wiemy, to mówimy błędnie i się możemy mylić, bo jesteśmy tylko ludźmi. O to w tym chodzi, żebyście się tutaj czuli... Kurwa, jak mają oni się czuć? Jakbyśmy byli debilami po prostu.
Nie wiem. Kochani, okazało się, że nie wejdziemy do pałacu i mamy tylko darmowe wejście e, tutaj, przed pałac.
Więc słabo, bo nawet do ogrodów nie wejdziemy, chyba że jest jakieś wejście zaraz z drugiej strony do tych ogrodów.
<laughs> Jak w PlayStation kiedyś było i były gry i była wersja demo, nie? To my właśnie mamy teraz wersję demo. I chodzimy, próbujemy przejść dalej, ale to jest tylko wersja demo, nie da się tego przejść.
Zobaczcie, jak super. Ludzie sobie leżą na kocyczku, na słoneczku, super klimat. Mega mi się podoba, szkoda, że nie mamy żadnego kocyczka, żeby się położyć tutaj. Kamil już jest zanudzony, on myśli tylko o kebabie, o niczym więcej. Kochani, przyjechaliśmy na kebaba i zobaczcie, jaka jest kolejka. Przecież to jest no, za dwie godziny oczekiwania.
Ciekawe, czy dzisiaj się uda zjeść.
Polecenie od kolegi mamy na tego kebsa.
Ale wygląda, wygląda jakby było warto, szczerze powiedziawszy.
I to jest kolejka.
Tylko nie wiem, czy zjem to dzisiaj, czy może wejdziemy już na kolejny dzień. Półtorej porcji w bułce, mix mix, kurczak, baranina i mieszane sosy. I to samo lawasz też półtorej, mix mix.
Dostaliśmy po jakichś dziesięciu minutach, bo sprawdziłam dokładnie, więc bardzo szybko, pomimo tej dużej kolejki, co była.
Ja myślę, że było dziewięć minut dwadzieścia sześć sekund.
Fajny sos. Pizza taka zwykła.
Naleśnik?
Mm. Wziąłeś sos mieszany?
Tak.
Nie czuć w ogóle kebaba przez to.
To jest mix mix. To jest lawasz, to jest bułka, wszystko jest to samo, czyli jest mięso mieszane, sos mieszany.
Bardzo dobre. Super mięso. Delikatne. Ale przez ten sos pikantny to nic nie czuję. Tak mi jest ostro, a on oczywiście nie wziął picia jak zwykle.
No picia nie kupujemy w restauracjach.
I co myślisz?
Zajebiste.
Aha.
Ja nie powinienem w ogóle przychodzić w takie miejsce, jak jestem głodny. To jest głupie, bo mi wszystko smakuje.
Nawet jak nie jesteś głodny, to ci wszystko smakuje. Co myślisz? Fajny ten sos, co nie?
Ja lubię, jak baran nie jest tłusty. Baran ma być jaki? Baranem ma być. Ma być pyszny, ma być taki aksamitny, kruchy przede wszystkim, a nie ma się ciągnąć jak gówno. Znaczy gówno się nie ciągnie, guma do żucia. Natomiast baran suchutki, ale aksamitny i... Kurwa, man, zajebisty jest ten kebab, zajebisty.
Ale taki mięciutki, co nie?
Ja nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć.
Pokaż, jak wygląda.
Wygląda, wygląda dobrze.
Ta bułka jakaś fajna.
No.
I co myślisz? Mięciutka? Mięciutka, cieplutka?
Fajna. O, fajna. Pamiętasz, że chcieliśmy taką kupić? Tylko w tym sam, w tym samym kolorze.
Pamiętam. Chciałeś się nawet zamienić. Dałem dwoje.
Zębuję. Bardzo fajna bułka. Taka mm, trochę gąbczasta. Ja lubię gąbczaste bułki.
Ale jest miękka czy twarda?
Nie no. Zaraz sama ocenisz, ale wydaje mi się, że jest ani miękka, ani twarda.
Okej.
Taka w sam raz. Dobre, chociaż ja wolę piri piri.
Mm. No mi też piri piri bardziej smakuje.
Ja wolę piri piri. Piri piri jest tłuste, jest chamskie. Mówię o kurczaku, bo wołowiny ja w ogóle nie jem nigdzie, nigdy.
No.
Jest chamskie, jest tłuste, ale wiem ile ma makro, bo tam mam policzone wszystko. E, no to jest, no to trzeba lubić chyba, nie wiem, chyba wszystkim trzeba znać na kebabach, żeby móc powiedzieć, co jest lepsze. Natomiast dla mnie ta bułka chyba jest delikatnie za twarda. Mogła być, albo nie wiem, może cieńsze to powinno być troszkę.
W kebabie stwierdziliśmy, że musimy zjeść coś słodkiego i, i przyjechaliśmy do domu Bakery.
Proszę, żeby Łukasz Drygiel tego nie oglądał.
Wygląda pysznie, co nie?
Nic nie widzę.
Oj, weź. Czego? My oczywiście musieliśmy wziąć cztery.
O. Jakby było sześć, to bym wziął sześć, ale już nie ma co brać. Łukasz Drygiel, proszę nie oglądać tego. Ale ciężko. Już czuję, że będzie smakowicie.
Pani nam zabrała sprzed nosa e, pistację z maliną. Bardzo chcieliśmy, ale chcieliśmy pistację z jagodą, pistację z wiśniami i jagodziankę. Mi smakuje.
Dobra, nie? To weź już zostaw jak możesz.
Bardzo. Nie, teraz biorę zaraz.
Zostaw. Zostaw, kurwa, zostaw. Jak dojdziesz tutaj gdzieś do tego miejsca, to będzie bardziej czuć.
Ja w ogóle nie czuję.
O, do tego miejsca jak dojdziesz.
Czuję.
O kurwa, osa. Tu. <laughs> Paulina uciekająca przed osą. Siemano, co tam?
Co pijesz?
Aperolka, yy, bez alkoholu.
Aperolka zero.
Aperolka zero, bez alkoholu. No alkohol.
Jak ci się podoba ten rooftop?
Yy, byłem na kilku, nie porównuję, byłem na kilku różnych rooftopach na świecie i ten podoba mi się.
Nie porównuj!
Trochę.
Czemu trochę?
Bo widziałem lepsze, więc muszę go jakoś uplasować, sama przecież muszę to porównać, nie?
Dobra.
A tobie?
Mi się podoba, bo jestem tutaj z tobą. Ale nasz rooftop na Tichuce jest najlepszy, bo tam się...
Zaręczyliśmy.
Z rooftopu przyszliśmy od razu na sushi. Zobaczcie. A dawno nie jadłam sushi bardzo. Ostatnio w Musi sushi, więc zobaczymy. I jak oceniasz pierwszy kęs?
Dobre.
Dobra?
Smakuje mi.
No i super.